A o biblijnej Ewie, nowej Ewie i współczesnej Ewie rozmawiać będę w programie Rozmowa P C H dwadzieścia cztery T V. Anna Nowogrodzka-Patryarcha. Zapraszam. A moim i Państwa gościem jest znia-, znany i ceniony rekolekcjonista i duszpasterz, autor licznych książek o szerokiej tematyce, ksiądz doktor Marek Dziewiecki. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen. Serdecznie pozdrawiam panią redaktor i naszych drogich telewidzów. Szczęść Boże.
Nim jednak wprowadzę Państwa w temat naszej dzisiejszej rozmowy, zadając naszemu gościowi pierwsze pytanie, zwracam się z prośbą o wsparcie naszych działań. Istniejemy tylko dzięki Państwu, wszystko co robimy, robimy dla Państwa. Proszę też pamiętać o nas w swoich codziennych modlitwach. Księże doktorze, jak każdy adwent, taki ten, przeżywaliśmy razem z Maryją, oczekując na Narodzenie Pańskie. W naszej dzisiejszej rozmowie chciałam też trochę więcej uwagi poświęcić Matce Bożej. Mówi się czasem o Maryi jako o drugiej Ewie. Dlaczego?
Dlatego, że pierwsza Ewa pobłądziła, pierwsza Ewa nie do końca zrealizowała swój geniusz kobiecy, natomiast Maryja tak. Maryja jest jakby stworzeniem na nowo kobiety, tym razem kobiety zwycięskiej, kobiety, która sobie radzi w dramatycznych nawet uwarunkowaniach, z jakimi się Maryja też musiała zetknąć. Otóż najpierw chcę powiedzieć, że żeby do końca zrozumieć niezwykłość Maryi w stosunku do pierwszej Ewy i jej wyjątkowość, jej genialność tą kobiecą, to trzeba sobie uświadomić, że Maryja nie była jako jedyna postawiona w takiej sytuacji, że poczęta bez grzechu pierworodnego. Przecież pierwsza Ewa i Adam i Ewa, pierwsi ludzie, też byli stworzeni przez Boga bez żadnych obciążeń grzechu, a mimo to zgrzeszyli. Więc nie myślmy tak, ponieważ tak myślimy trochę magicznie, że Maryja no, jest taka wspaniała, taka niezwykła, najpierw nastolatka z Nazaretu, do której przychodzi anioł, a potem potwierdzająca swoją niezwykłość aż do krzyża i, i potem umacniając Kościół rodzący się, no bo była tak cudownie stworzona w takiej uprzywilejowanej sytuacji. Otóż Maryi nie było łatwo.
Tak jak i pierwszej Ewie nie było łatwo. Pierwsza Ewa była skrzywdzona nie tylko przez szatana kuszącego, ale i przez Adama, który ją opuścił, który zgonił na nią całą winę, zrzucił, że to Ewa mnie Boże skusiła, ja niewinny. No to ona, ta pierwsza Ewa pozostawiona sama, opuszczona przez Adama, zrzuciła z kolei całą winę na, na węża, to ten wąż mnie skusił, żeby jakoś przetrwać. Więc ktoś powie, no Ewa pierwsza była wręcz biedna w tej trudnej sytuacji, zwłaszcza opuszczona przez Adama, natomiast Maryja, no to stworzona tak cudownie, no to nie miała innego wyjścia, tylko musiała być taka wspaniała. Otóż pierwsza Ewa też mogła być taka wspaniała. Pierwsza Ewa przecież też nie miała żadnych obciążeń, została stworzona przez Boga cudownie, bez grzechu, na podobieństwo Boga. Co więcej, to Maryja była w gorszej sytuacji niż Ewa. Wiem, co mówię. Otóż wyobraźmy sobie, że do jakiegoś liceum w jakimś wielkim mieście, do jakiegoś liceum, no gdzie powiedzmy twardo jest bardzo zdemoralizowana młodzież i ona dominuje, przychodzi do pierwszej klasy piętnastolatka, subtelna, czysta, szlachetna, przezroczysta Boża. No i tam i dziewczęta, i, kobie-, i, i chłopcy, rówieśnicy jej, widząc jej wyjątkowość, a, a sami pouzależniani, zdemoralizowani, poranieni, stają się zazdrośni o nią, stają się też, mają poczucie winy, widząc, że można żyć inaczej, no to ją strasznie tam próbowali dręczyć i ona sobie tam radzi. W takiej sytuacji była Maryja. Cała czysta, cała piękna, cała Boża, ale wrzucona w świat już daleko po Adamie i Ewie, w świat ludzi nieraz strasznych, no, w świat takich ludzi, którzy jej nowonarodzonego syna chcieli zabić. Myślę o Herodzie. I ona była wystawiona na bardzo wielką próbę męstwa, mianowicie na drodze krzyżowej, gdzie pouciekali uczniowie Jezusa i pod krzyżem, gdzie tylko Jan się pojawił, ona cały czas była. I nawet tam nie zwątpiła, nawet tam nie miała jakichś zastrzeżeń, mówiąc po ludzku, do Boga: Boże, nie mówiłeś mi nic w zwiastowaniu, że będę tak strasznie cierpieć, tylko że będę błogosławiony. Więc Maryja jest dlatego taka wyjątkowo niezwykła, bo okazała wierność, miłość, wytrwałość nawet w najtrudniejszych sytuacjach, nawet pod krzyżem swego śmiertelnie skrzywdzonego syna. A więc to jest kobieta, która nie w jakichś komfortowych warunkach sobie świetnie radzi, tylko w skrajnie trudnych warunkach sobie świetnie po Bożemu radzi.
No właśnie, bo już fiat mogło kosztować ją życie.
No i Maryja właśnie tą cenę płaci, o której rzadko myślimy. Przecież jest najbardziej cierpiącą tam, tam pod krzyżem swojego niewinnie skrzywdzonego syna. I zauważmy, Jezus krzyczy na krzyżu: Boże mój, czemuś mnie opuścił? Tak sztywno, nie Ojcze nawet. Tak bardzo cierpi, ale oczywiście w postawie, uspokajam naszych telewidzów, w postawie Jezus ma pełne zaufanie do Ojca. W Twoje ręce, Ojcze, oddaję ducha mego. Natomiast Maryja nawet tam, w tej strasznej sytuacji nie krzyczy, co więcej, umacnia potem uczniów w rodzącym się Kościele, ale uspokajam, mówiąc z uśmiechem i radością telewidzów, Jezus krzyczy nie dlatego, że był słabszy od Maryi, tylko dlatego, żeby nam powiedzieć, jeśli człowieku bardzo cierpisz, jeśli ktoś cię straszliwie krzywdzi, ludzi, a nawet sam siebie krzywdzisz, na przykład wpadasz w uzależnienia, w pierwszym odruchu masz prawo krzyczeć do Boga, tak jakby cię Bóg opuścił, tak jakby ci Bóg te cierpienia zesłał. No nie Bóg, Bóg robi wszystko, byśmy byli szczęśliwi, ale, ale mamy prawo wtedy w tym pierwszym ruchu krzyczeć, bo do kogo wykrzyczymy ból? No, do przyjaciela, a nie do wroga. A w każdym razie Maryja daje nam no, heroiczny pokaz wytrwałości, zaufania do Boga, nawet w tak ekstremalnie skrajnej sytuacji, bo dla mamusi nie ma bardziej skrajnej sytuacji, jak cierpienie niewinnego, szlachetnego, świętego syna. Nie, nie ma trudniejszej sytuacji. Maryja i w tej najtrudniejszej sytuacji wytrwała. Nie dało się jej złamać. Niesamowita kobieta.
Niewątpliwie. Ale wracając do tej antytezy Ewa-Maryja, czy możemy w niej dostrzec konsekwencje, jakie rodzą wybory Ewy i Maryi? Albo jeszcze inaczej zapytam, czy w tej antytezie Ewa-Maryja dostrzec możemy coś w rodzaju alternatywy, którą Słowo Boże w ten sposób przedstawia? Oto kładę przed tobą życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. Ty zaś wybierz życie, abyście ty i twoje żyli, ty i twoje potomstwo.
Chciałem
Czy można coś...
dokładnie te słowa z Księgi Powtórzonego Prawa chciałem w tej chwili zacytować. Pani redaktor mnie ubiegła. Właśnie postawa tej pierwszej Ewy i Maryi, tej drugiej Ewy, to, to jest potwierdzenie, że Bóg dał nam prawdziwą wolność. Dał nam wolność, żebyśmy mogli kochać. No, gdybyś, gdyby nam nie dał wolności, to byśmy nie byli w stanie ani przyjmować miłości, ani kochać, bo nikt nas nie może zmusić do przyjmowania miłości, ani do odpowiadania miłością na miłość. Nikt nas nie może zmusić do przyjaźni z Bogiem. Tylko wtedy, kiedy jesteśmy naprawdę wolni, możemy się opowiadać za Bogiem lub przeciwko Bogu, za życiem lub przeciwko życiu, za miłością lub przeciwko miłości. No i Ewa skorzystała na swój sposób, no, nieszczęsny, z wolności. Dodam od razu jako mężczyzna, Chcę być uczciwy w stosunku do kobiet. Adam, pierwszy mężczyzna, jeszcze bardziej zawinił, bo to on słyszał od Boga, nie Ewa, tylko on słyszał to polecenie z tego drzewa dobra i zła, czyli odróżniania dobra od zła, nie zrywaj owocu, czyli nie wmawiaj sobie, że sam odróżnisz dobro od zła, bo sam to pomieszasz dobro ze złem. Więc to Bóg powiedział do Adama, a potem Adam udawał, że to zapomniał i tą winę zgonił na Ewę, więc jako mężczyzna chcę tu oddać szacunek kobietom krzywdzonym przez mężczyzn. I Ewa też no, weszła w ten kryzys, wybrała drogę nieszczęsną, ale ze, z, z, w towarzystwie Adama, więc nie zapominajcie panowie, że to nie sama Ewa zgrzeszyła, tylko Adam i Ewa. No ale wracając do samej Ewy, więc ona poszła do, drogą no, tą błędną, tak jak potem marnotrawny syn z przypowieści Jezusa. I to jest dla nas właśnie ta podstawowa pokusa, żeby szukać, jak ja to mówię do młodzieży, łatwego szczęścia, łatwo osiągalnego szczęścia. Więc szczęścia bez małżeństwa, bez rodziny, bez miłości, bez wierności, bez odpowiedzialności, bez zasad moralnych. Takie życie na luzie, robię co chcę. Tutaj mi się przypomina scena z, z tak zwanego strajku kobiet, któregoś dnia, jeden z tych pierwszych dni w Warszawie, kamery pokazały przez moment jakąś dziewczynę około dwudziestu lat, która szła ręka w rękę z chłopakiem i niosła ona, ta dziewczyna, transparent, chcę mieć z tobą aborcję. No, no mnie aż serce zakuło straszliwie. No poza tym, jak słyszałem te wulgaryzmy kobiet, dziewcząt, no to dosłownie jakby szatański rechot. To tak jakby to tam nie były kobiety, tylko wcielone diabły w jakiejś postaci zewnętrzne postaci kobiet. Więc chcę to mu powiedzieć twardo i w tej audycji, że każda kobieta ma do wyboru albo być podobna do Ewy, która szukała w nieszczęsny sposób szczęścia, ona też chciała być szczęśliwa, tylko razem z Adamem myśleli, że będą szczęśliwi, jak nie posłuchają Boga. Mówili sobie, że Bóg jest zazdrosny o szczęście człowieka i jak nie posłuchają Boga, to wtedy będą szczęśliwi, będą wręcz jak bogowie. No i nic się nie zmienia od dwóch tysięcy, od wielu tysięcy lat, ale od dwóch tysięcy lat Kościoła też są te same pokusy, także wśród nas chrześcijan, wśród kobiet, także chrześcijańskich. To jest jakaś dziewczyna zakochana w chłopaku sobie wmawia, że jak będzie z nim współżyć, bo on tak chce, no to mu potwierdzi miłość, będą szczęśliwym małżeństwem. No, przez cudzołóstwo się nie idzie do miłości i do wierności, do zaufania sobie. No ale w tym odruchu pierwszym, kiedy on jest podniecony, mówiąc twardo i otwarcie, a ona jest ślepo zakochana, no to jest miłe.
chwilowo te, takie zachowanie, ale potem przez dziesiątki nieraz lat są straszne konsekwencje. Więc postaci Ewy i Maryi pokazują nam, masz kobieto do wyboru, tak jak na początku historii, albo drogę błogosławieństwa i życia, albo drogę przekleństwa i śmierci. Teraz jest tak wiele dziewcząt, które cierpią, mówią, że mają niskie poczucie wartości, no bo się same nie cenią, bo pozwalają się krzywdzić przez chłopaków, przez mężczyzn. No to jak mogą się sobą cieszyć? Niektóre chcą zmienić płeć. W cudzysłowie oczywiście mówię zmienić płeć, bo tylko można się okaleczyć, ale nie zmienić płci. Ale właśnie to są takie rozpaczliwe owoce tego, że ktoś idzie drogą Ewy, a nie drogą Maryi.
No właśnie, konsekwencją wyborów Ewy jest śmierć. I też chciałam tutaj przywołać obrazy ze strajków kobiet, gdzie widzieliśmy no właśnie, że ten wybór był raczej po stronie tego przekleństwa. To, to jest aż takie niepojęte dla mnie wręcz. Ale właśnie mam takie pytanie. Dlaczego dzisiaj tak wiele kobiet właśnie wybiera ten wzorzec Ewy? Z czego to wynika?
To może tutaj trochę zaskoczę panią redaktor i telewizów, ale ja jako mężczyzna najpierw wskazuję tutaj na winę mężczyzn. Otóż kobiety z natury są wrażliwe, subtelne, zresztą pani redaktor, będąc kobietą, wie o tym, są empatyczne, są zdolne tak spontanicznie do wczuwania się, do karności, do serdeczności, do przebaczania, nieraz aż do granic popadania w naiwność. Więc to dlatego święty Jan Paweł drugi napisał list do kobiet, w którym dziękował kobietom za ich geniusz. Wiele razy mówił i pisał o geniuszu kobiety, a nie, nie, nie słyszałem, żeby mówił i pisał o geniuszu mężczyzny. Ja też mówię i piszę chętnie o geniuszu kobiety, ale a my mężczyźni jesteśmy raczej normalni, a kobiety są genialne, jeśli są normalne, to są genialne. Więc kobieta z definicji jest no, także dla nas mężczyzn taką wychowawczynią, nie tylko Maryja, ale każda szlachetna mama, każda szlachetna żona, siostra, to są, jeśli jest szlachetna, jeśli jest Boża, normalna, podobna do Maryi, to jak ja to mówię z uśmiechem, panowie nie braćcie się, nas słuchający, mówię z uśmiechem, ale twardo w treści, że szlachetna kobieta to Boża. Wtedy mamy pewne szlachetności. Szlachetna kobieta nawet z nas mężczyzn uczyni człowieka, nawet z nas księży. Więc dlaczego takie straszne kryzysy? Otóż no, w dużym stopniu jest to wina nas mężczyzn. Część dziewcząt, studentek czy dorosłych kobiet, które no, weszły w straszny kryzys, stały się drugą Ewą, same tak się określają, miały tatusia, który był alkoholikiem jako przykład, czy tatusia, który dręczył mamusię, czy tatusia, który poszedł do kochanki, czy tatusia, który swą własną córkę dręczył, poniżał, wyśmiewał, albo wręcz mówił, że chciał syna, a nie córkę, że to pomyłka.
No i, i, i większość dziewcząt w tej sytuacji bierze winę na siebie, wpada w jakąś uległość wobec mężczyzn, próbuje ratować własnego tatusia, woli sobie mówić, że jest złą córką, niż że ma złego tatusia. No ale część kobiet wchodzi na drugą stronę, odpowiada agresją na agresję, krzywdzone same zaczynają krzywdzić. Więc tutaj dla nas mężczyzn jest tutaj jest miejsce na rachunek sumienia. Oczywiście jestem realistą, mam nadzieję, i wiem, że część kobiet, nawet mając szlachetnych tatusiów, no i samego Boga, przecież nikt nie zabrania dziewczętom i kobietom korzystać z przyjaźni i pomocy Boga. Więc mając przyjaciela Boga, z którego przyjaźni możemy korzystać, mając także szlachetnych rodziców, w tym szlachetnego tatusia, a potem szlachetnego męża, potrafią wejść w kryzys, potrafią się kierować emocjami. No, no i wtedy idąc za emocjami, no to, to mogą narobić sobie strasznych problemów i, i stać się drugą Ewą. Więc tak jak dla nas mężczyzn, najwięcej mężczyzn niszczy sobie życie, wybiera drogę przekleństwa i śmierci wtedy, kiedy ulega ciału, popędom, ale nie tylko seksualności, także agresywności, lenistwu, hedonizmowi. Więc mężczyzna najłatwiej wejdzie w głęboki kryzys, kierując się ciałem, ulegając ciału, a kobieta najłatwiej wejdzie w głęboki kryzys, kierując się emocjami. Bo nam mężczyznom jest trudniej niż kobietom panować nad ciałem, a kobietom trudniej niż mężczyznom panować nad emocjami. Więc u kobiet, które się, u których się nazbierało dużo bolesnych emocji, nieraz bez żadnej winy, ani bez winy innych środowisk, na przykład niedoczynność czy nadczynność tarczycy już to może spowodować. W każdym razie, jeśli są bolesne emocje, to kobieta może, ulegając tym emocjom, stać się no, potworem wręcz, gorszycielką, dręczycielką. Nie musi nawet być bardzo niemoralna, może być po prostu dręczycielką emocjonalną wśród swoich bliskich. I to też sprawia, że się bliskim żyć odechciewa. A ona oczywiście też jest nieszczęśliwa.
Księże, a czy to może wynikać z jakiegoś demonicznego zwiedzenia, że kobiety właśnie dokonują tych wyborów Ewy, nazwijmy to w ten sposób?
No, ja jako człowiek bardzo chcę podkreślać odpowiedzialność człowieka, dlatego że diabeł nie jest w stanie nam zrobić krzywdy, jeśli my nie współpracujemy z diabłem. Mówiąc już tak najtwardziej. Moja taka prosta definicja świętości czy świętego brzmi: święty to ktoś, kto doprowadza diabła do rozpaczy. Czy święty to ktoś, kogo się diabeł panicznie boi, panicznie unika. Więc ja wolę mówić o odpowiedzialności nas ludzi. Oczywiście diabeł działa i zrobi wszystko, żeby, a zwłaszcza wobec kobiet, staje się, jest szczególnie sprytny i przewrotny i, i zależy mu, zwłaszcza diabłu, zależy zwłaszcza na kuszeniu kobiet. To nie przypadek, że w sposób wyjątkowo natrętny atakował Ewę, a nie Adama i przez Ewę działał na Adama. No, ale to oczywiście to nie, nie łagodzi winy Adama, no, ale, ale to prawda, że Adam, że, że diabeł próbuje i chce najpierw zaatakować Ewę. No właśnie dlatego, że Ewa jest tą wrażliwszą cząstką człowieczeństwa. Jeżeli jest szlachetna, to, to diabeł nie ma szans ani z nią, ani z jej bliskimi. Bo szlachetna kobieta obroni nie tylko siebie przed diabłem, przed diabelskimi pokusami tego niebożego świata, ale też obroni skutecznie swoich bliskich. Więc jasne, że diabeł zrobi wszystko, by, by ją zmanipulować, skusić. Natomiast nie, tutaj zwracamy uwagę też czujni w obliczu nacisku szatana, zwracamy uwagę na to, co się dzieje między nami ludźmi. Otóż są ludzie diabelscy i tych możemy po nazwisku nawet pokazywać i demaskować, jeśli publicznie są diabelscy. Są ludzie, którzy próbują zniszczyć dziewczęta i kobiety. Są demoralizatorzy, którzy wmawiają już nawet dzieciom w przedszkolu, że można zmienić płeć, przynajmniej próbują wmawiać. Taka maleńka dziewczynka jak się obroni, według standardów W H O między dwa a cztery lata edukatorzy seksualni mają uczyć, powtarzam, między dwa a cztery lata mają uczyć te małe dzieci z przedszkola przyjemności z dotykania ciała, czyli z masturbacji. Więc tak brutalnie, twardo demoralizatorzy chcą uczynić z chłopców i dziewczynek, ale także z dziewczynek erotomanów, to najlepiej niepłodnych, homoseksualnych. Wmawiają dziewczętom, że dziecko, które się w nich pocznie, to jest ich brzuch. No przecież to są takie absurdy antynaukowe. Wmawiają kobietom, że ciąża to ich sprawa, przecież żadna kobieta nie zajdzie w ciążę sama, dziecko ma nie tylko mama, ale tatę. Więc feministki na przykład no, są diabelskie w tym, co proponują kobietom. Zresztą to było widać na tych tak zwanych strajkach kobiet. Tam było, trudno nazwać to strajkami, strajki mają jakiś program, mają jakieś pozytywne plany, a tutaj była tylko destrukcja, żeby uczynić z kobiet morderczynie własnych dzieci, no, i żeby się tym chwaliły. No, na marszach feministek się tym chwalą. Mają nawet na koszulkach napisane: zabiłam własne dziecko i, i, i jeszcze taka kobieta jest w otoczeniu dzieci. Więc to, to są rzeczywiście już bestialskie rzeczy drastyczne. Więc jest nie tylko szatan zainteresowany, by niszczyć kobiety, ale wiele środowisk, no wszystkie środowiska, mówiąc tak twardo, lewackie, tak najogólniej wszystkie środowiska, które walczą z Bogiem, z małżeństwem, z rodziną, z płodnością, z czystością, zrobią wszystko za, za największe nawet pieniądze, żeby dziewczynki, potem nastolatki, potem młode kobiety, wciągnąć w toksyczne więzi, wciągnąć w seks, wciągnąć w iluzję o możliwości zmiany płci, odciągnąć od Boga, uczynić kalekami, w sensie niezdolnymi do małżeństwa, do rodziny, do czystości, do wierności, do ofiarności. No bo celem tych antybożych ludzi jest zniszczenie ludzkości. A dopóki kobiety, będzie chociaż część szlachetnych kobiet, nie da się zniszczyć ludzkości.
Moja koleżanka, matka ośmiorga dzieci, mówi mi, że gdy idzie ze swoją gromadką, to bardzo często spotyka się z taką negatywną reakcją młodych kobiet. Czy da się odwrócić jakoś ten trend, czy on umrze śmiercią naturalną?
No, śmiercią naturalną te złe trendy nie umierają, bo to, co jest złe, to jest natrętne właśnie, to jest łatwe, łatwo czynić zło. Do tego nie trzeba nauczycieli. To każdy z nas może jak syn marnotrawny się zniszczyć, pójść drogą nieszczęścia. Do dobra trzeba zachęcać, zachwycać, fascynować, tak jak to czynił Jezus. Do zła to wystarczy nasza własna słabość. Więc tu się tego trendu, ten trend sam się nie odwróci. W tym sensie się może sam odwrócić, że im więcej będzie kobiet, które są porzucone przez mężczyzn, bo się dadzą zgodnie z przepisem feministek, będą walczyć z mężczyznami, czy zgodnie z przepisem homoseksualistów wejdą w więzi lesbijskie, te uwikłania i będą coraz bardziej rozczarowane i ich instynkt macierzyński będzie coraz bardziej się odzywał, zraniony, wręcz zniszczone to, to macierzyństwo przez brak macierzyństwa. To, to te, te cierpienia oczywiście otwierają oczy wielu kobietom i własne cierpienia są takim lekarstwem na zło, kiedy przychodzą skutki tego zła. No ale jakbyśmy czekali tylko na, na, na to, że kobiety te w kryzysie, z ich czy bez ich winy w kryzysie zmądrzeją przez własne cierpienie, no to już ludzkość może zniknąć, zostać unicestwiona, więc trzeba tutaj naszej aktywności, także ta audycja Państwa, telewizja, nowa ewangelizacja, każdy ksiądz, no to ma być ten, kto na wzór Jezusa jest, lubię to podkreślać do księży i do kleryków, kiedy prowadzę rekolekcje, że każdy z nas kapłanów to jest, ma być największym po Jezusie obrońcą małżeństwa i rodziny i największym po Jezusie obrońcą kobiet i dzieci. Mówiąc tak już z uśmiechem, ale przecież treść poważna, Syn Boży w ludzkiej naturze przyjął postać mężczyzny, mógł stać się też kobietą przecież. Jakąś płeć musiał przyjąć, stając się w pełni człowiekiem. Dlaczego przyjął postać mężczyzny? No, żeby bronić kobiet. Gdyby stał się kobietą, nie bardzo by nawet wypadało bronić kobiet, bo to niezręcznie. Poza tym jako kobieta w tamtych czasach nie miałby dużego pola do działania. Natomiast stawszy się mężczyzną, mógł bardzo skutecznie bronić kobiet.
Przed mężczyznami, oczywiście nie przed wszystkimi, tylko przed tymi, którzy nie kochają, którzy krzywdzą. Postawił nam mężczyznom niezwykle wysoko poprzeczkę w ochronie kobiet. Mówił, nawet wzrokiem ci mężczyznom nie wolno skrzywdzić kobiety, a co dopiero słowem czy czynem. Więc Jezus twardo upominał mężczyzn i bardzo mocno bronił kobiet i wszystkie kobiety, które miały kontakt z Jezusem, albo były już szlachetne, albo stawały się przy nim szlachetne. Natomiast z mężczyznami było różnie. Nawet ci, którzy byli bardzo blisko Jezusa, potrafili zdradzić, jak Judasz, czy zaprzeć się, jak, jak Piotr. Więc my mężczyźni w obliczu no, kryzysu wielu kobiet, czy zawinionych przez nas mężczyzn, czy zawinionych przez innych mężczyzn, czy, czy zawinionych przez same kobiety, przez diabła, przez tą cywilizację, to są różne sytuacje, ale w obliczu kobiet w kryzysie bądźmy tym bardziej mężczyznami szlachetnymi, wiernymi Bogu, kochającymi, czystymi, respektującymi także te kobiety, które same się nie respektują, nie szanują. Bo tylko wtedy przy takich choćby garstce szlachetnych kobiet, przepraszam, szlachetnych mężczyzn, coraz więcej kobiet stanie się szlachetnymi. Także po części los kobiet zależy od postawy nas mężczyzn. W społeczeństwach, w których jest coraz więcej kobiet w kryzysie, takich podobnych do, do tej starej Ewy, coraz więcej jest mężczyzn podobnych do Adama. Mężczyzn tchórzów, mężczyzn nieodpowiedzialnych, mężczyzn, którzy na przykład chętnie współżyją, ale nie, nie ponoszą odpowiedzialności za skutki współżycia, porzucają dzieci, które, którym przekazali życie, porzucają kobietę, którą wykorzystują nie tylko seksualnie, ale czy niedojrzale, czy, czy przewrotnie, ale także materialnie, emocjonalnie. W związku z tym, panowie, to jest alert, alarm także dla was mężczyzn. To szczęśliwa, bardzo kochana przez tatę, potem przez męża, szanowana przez syna kobieta raczej nie wejdzie w kryzys.
No, piękny ksiądz przedstawił obraz Chrystusa właśnie walczącego o kobietę, o jej godność, broniącego kobiety. No, jest to wzruszający wręcz obraz. Ja gdy zastanawiałam się nad źródłem tego kryzysu kobiecości dzisiaj, to przyszedł mi do głowy z kolei inny obraz. Właśnie diabła, który przekonuje tą współczesną Ewę taką pokusą: będziecie jak mężczyźni. I współczesna Ewa nie wie, że to nie uczyni ją szczęśliwą. Dopiero pójście drogą Maryi może dać nam, kobietom, szczęście. Bardzo pięknie dziękuję księże za naszą dzisiejszą rozmowę. Moim i Państwa gościem był ksiądz Marek Dziewiecki. Jeszcze raz pięknie.
Serdecznie pozdrawiam, obiecuję modlitwę za całą redakcję i za wszystkich naszych telewidzów, za wszystkich, którzy traktują poważnie Boga, miłość, małżeństwo, rodzinę. I pozdrawiam szczególnie tych mężczyzn, którzy wspierają kobiety i je szanują. To jest droga do tego, byśmy mieli piękne, szlachetne kobiety podobne do Maryi. Panowie, działajcie. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.